Mnisi drzew nie dopowiadają. Księżyc w niebie jak jajo. Bimbuś, ciapciuś, krasula i nogi. I nogi, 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 tyle tych nóg. Czy w mej głowie huczą nogi stołowe, nogi bilardowe, nogi u etażerek i nogi u frajerek i nogi nieboszczyków na katafalkach. Nogi słoniowe i nogi kocie, 7 kotów, 4 razy 7, 28. 7 kotów, 28 nóg, nogi, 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 mnisi drzew. A wieczór nogi w głowie nogi, na scenie nogi, na ulicy nogi, w kościołach nogi, w biurach nogi, w Paryżu nogi, w Krakowie nogi, w Moskwie nogi. Tam o nogi. Boże, ja mam nogi.
Panie Rączka, reaguj pan!
Mnisi drzew nie dopowiadają.
Nie.